Cześć, siema, witam wszystkich. Ja jestem Marcin, tam jest gdzieś Gorilla Electronics i dzisiaj nagrywamy kolejny krótki film z cyklu chiptuning, czyli zwiększania mocy u nas w firmie. Będzie to krótki vlog o Fordzie C-Maxie z silnikiem bardzo popularnym, szeroko stosowanym akurat w grupie Forda i w całej grupie w zasadzie PSA, czyli 1.6 TDCI, 95 koni. W zasadzie bardzo fajny, ekonomiczny silniczek, który w tego typu dużych minivanach z trumnami na dachu może niektórym osobom wydawać się troszkę za słaby. Akurat ja jestem w gronie tych osób, którym może się tak wydawać. Poza tym też tak się składa, że mamy firmę, która zwiększa moc w samochodach, także dzisiaj będziemy właśnie podnosić moc w tym pojeździe. I generalnie można tu uzyskać dość fajne przyrosty. Silnik jest na dość fajnym, ciekawym sterowniku na Sidzie 807 Evo. Ja akurat lubię robić Siemensy, bardzo przejrzyste softy i generalnie łatwo się stroi na tych sterownikach samochody. No i co? No i wjeżdżamy na rolkę, za chwilkę będziemy mierzyć serię, później będziemy zgrywać softa i tyle razy go edytować i stroić auto na hamownię, aż nam wyjdzie fajna moc. A fajna moc tutaj w tym wozie to jest 100, 120, 125, nawet 130 konia wychodzi bez problemu i około 300 Nm, nie? 280 do 300 Nm. Jak najbardziej akceptowalny wynik i myślę, że jako tako napędzi nam tego Forda, <laughs> ponieważ on są trudno na dachu, jeśli chodzi o czas 40, 140, nie wiem ile tam było, 25, 27 sekund, nie? Także dość dużo. Myślę, że zejdziemy poniżej na pewno 20 sekund po modyfikacji, a czy mam rację, to musicie zostać do końca filmu, żeby się tego dowiedzieć. Także jesteśmy w InTouchu.
Więc tak, C-Max jest już wystrojony, jest już pomierzony i generalnie, tak jak gadałem wcześniej, 25 około sekund było z trumną na dachu. Czas 40, 140, teraz dalej mamy trumnę na dachu i mamy około 19 sekund, nie? To jest od 5 do 6 sekund różnicy na tym przyspieszeniu. No 5 sekund różnicy, jak ktoś sobie włączy stoper i zaczeka 5 sekund, no to jest tyle różnicy, ile by musiało to auto po modyfikacji czekać na auto, które jest seryjne, nie? Tyle czasu musiałoby czekać, także taka jest różnica po sofcie w tego typu aucie. Jeśli chodzi o to, jak się tym jeździ, no nie jest to rakieta, ale no można coś wyprzedzić tym już, nie? Cokolwiek. Także no dość fajnie nawet. Fajnie ten moment z dołu, to jest małe turbo, dmucha szybko od dołu, także no do tych 3000 obrotów fajna jest reakcja na gaz, można powiedzieć, nie? W tym C-Maxiku. No, a jeśli chodzi o przyrost właśnie, to za chwilę się Wam wyświetli wykres, a ja tu mam karteczkę. Wyszło tak, 127 koni i 296 Nm, a wcześniej było 96 koni i 212 Nm. Czyli mamy 31 koni przyrostu i 84 Nm przyrostu. No duży moment i w sumie moc też duża, jak na tą pojemność, jeśli chodzi o przyrost. Co też no, musi się przełożyć na drodze na osiągi, nie? Oczywiście na aucie mamy dalej DPF-a, EGR-a, jest to 1.6 TCI, czyli dość już taki Nowoczesny silnik diesla, można powiedzieć, nie? Na Common Railu oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Także no myślę, że fajnie. Myślę, że fajnie. I jeśli film się podobał, to ja oczywiście zachęcam do lajkowania moich filmów, subowania naszego kanału i klikania w dzwoneczka, bo dzwoneczek mówi nam o tym, czy Wam mówi o tym, że wrzucam nowy film na YouTube, nie? Także będzie spoko, jak będziecie klikać dzwoneczek. No i tyle, nie? Do gadania o dzwoneczkach. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia przy kolejnej realizacji. Hej!